Cześć wszystkim w kolejnym odcinku z Tajlandii. Dzisiaj opuszczamy miasto Chiang Mai i jedziemy jeszcze bardziej na północ Tajlandii, do pewnej wsi, no może miasteczka. Natomiast jest <laughs> pewien problem, ponieważ zobaczcie, jak prezentuje się mój sprzęt, jak się prezentuje jego pakowność i co ja muszę tutaj zaaplikować. Może ja tutaj położę na przykład na tym motocyklu sobie tak GoPro, no i zaczynamy zabawę. Nie jest tak wcale najgorzej, zobaczcie, tak się prezentuje mój pakunek. Trochę się chwieje, no ale nie ma możliwości, żeby odpadł, bo przecież te sztrapy nie pękną. Także to jest to, co jest przytwierdzone na stałe, a to i to ubieram na siebie. No patrzcie, czyż to nie jest skuter towarowy? <laughs> Najgorzej, bo połowa drogi to są już duże przewyższenia i kręte górskie drogi. Także odpalam sprzęt. Trzymajcie się. Rozkryjcie, że jest dziewięćdziesiąt pięć kilometrów jednej długiej, prostej drogi przez dżunglę. Najle... <coughs> Najlepiej! Została nam godzinka do celu, natomiast patrzę sobie na zegarek i jest tysiąc trzysta trzydzieści metrów nad poziomem morza. No i dodatkowo co jakiś czas pojawiają się naprawdę piękne prześwity przez tą dżunglę, no więc grzechem byłoby nie zobaczyć, gdzie tak naprawdę ja jestem, bo wiecie, cały czas jadę przez drzewa i nie wiem, co tu się dzieje, także odpalamy droniego. Dojechałem na miejsce i oto jest mój domek, także zapraszam na room tour. Mam wynajęty jeden mikrodomek na wyłączność. Tutaj na przykład jest mój motocykl, także całkiem komfortowo pod samym wejściem. Ała, uderzyłem się głową o szybę. Zdejmuję buty i wchodzę. Oto mój salon połączony z sypialnią i przy okazji jeszcze z kawałkiem łazienki. Mam mieszane uczucia, dlatego że niby jest spoko, ale zobaczcie na podłogę. Ta podłoga wygląda, jakby tylko czekała, żeby zostawić cząstkę siebie w mojej nodze, jak będę szedł w nocy do kibla. No, to jest takie średnie. O, no zobaczcie, przecież nie można po tym boso chodzić. Cholercie, no tu jest kiepsko, Ale ogólnie myślę, że jak za ten hajs to może być. Ja na dzisiaj kończę nagrywki, bo chcę się na spokojnie rozgościć w nowym miejscu i powiem wam, że tak mnie plecy i tyłek boli od tego skutera, że strasznie mi się nie chce nosić sprzętu. Także do zobaczenia jutro. Nowy dzień, jestem totalnie zwarty i gotowy na trekking. Jak dobrze pójdzie, to walniemy dzisiaj dwadzieścia kilometrów, ale o tym zaraz. Teraz idziemy coś zjeść. Znalazłem ostatnio tutaj naprawdę mega fajną knajpkę w mapach Google i po ocenach do niej dotarłem. No i pierwsze spostrzeżenie, jest naprawdę dziesięć do dwudziestu procent taniej niż w Chiang Mai, a w Chiang Mai jest jeszcze taniej niż w Bangkoku, więc wychodzi na to, że jesteśmy w naprawdę, naprawdę tanim miejscu, bo zobaczcie, wszystkie dania są po czterdzieści batów, czyli po niecałe pięć złotych. No to w sumie, skoro jesteśmy w Tajlandii, to zamówmy sobie popisowe danie tajskie, czyli pad thaia. Wezmę go z tofu i dodatkowo weźmiemy sobie szejka z marakują. No i wjechał mój pad thai, wygląda tak, zamówiłem sobie jeszcze dwa jajeczka, żeby białko było. No i tam jajka olejemy, ale spróbuję przy was pad thaia. Mamy tutaj kiełki z bambusa, jest ich bardzo dużo. Jest również makaron ryżowy i troszkę zmiksowanych orzeszków ziemnych. I ja sobie zamówiłem go z tofu, więc tutaj mamy też tofu.
I don't really eat too much during the day. Nighttime is a kill for
Jest dobre, nie ma co gadać, natomiast jeść tak go codziennie trochę monotonnie. W każdym razie jem i lecimy na trekking. Wylądowałem na miejscu, jestem na samym początku szlaku. Jeśli chodzi o miasto, to jest miasto Pai, w którym się znajdujemy i jest naprawdę bardzo urokliwe i pokażę wam coś więcej na ten temat, ale w kolejnym odcinku. Tylko jeszcze muszę sobie wyzerować mój pyszniutki, świeżo przyrządzony sok bez cukru z marakui. Najlepiej, bo marakuja bez cukru jest taka kwaśniutka. Co wam chciałem pokazać, to to, że jest tutaj no tak średnio ładnie, ale to nie znaczy, że nie ma ciekawych rzeczy już teraz. Trochę takie pobojowisko, ale zobaczcie tylko, co tutaj rośnie. Zastanawiam się, czy ta roślina rosła, zanim to drzewo umarło, ale chyba ona... Aha, czekajcie, ale... Bo to jest w ogóle... Czy to jest pień tej rośliny? Ciężko powiedzieć, no ale zobaczcie, jakie strasznie ładne. Tak sobie tu wyrastają w najlepsze. Zobaczcie, nawet tu jest taka malutka z jakimś pajączkiem. Bardzo spoko. Zostawiamy sprzęt, no i wchodzimy. Szlak ogólnie w tym miejscu się <laughs> zaczyna taki, który ma długość dwadzieścia siedem kilometrów. No ja niestety nie poradzę sobie na takim dystansie, tak mi się wydaje. No i zdecydowałem, że za dwanaście kilometrów powinno być coś na zasadzie wspniemy się na pasmo i tam już dalsza część szlaku będzie prowadziła przez pasmo u góry. To mnie nie interesuje z tego względu, że na górze pasma zazwyczaj robaków nie ma. Natomiast jak już sobie tam wejdziemy za dwanaście kilometrów, to powinno się ściemnić, no i wracamy. Nie wiem, czy to będzie wykonalne, ale znalazłem tutaj centymetrowego patyczaka, który jest pomarańczowy. Zobaczcie, o, widać go. Jaki mikroskopijny.
No świeżo wykluty. Uważaj, patyczak, bo ja tu widzę jakieś pajęczyny niewykluczone, że cię pająk zaraz wszama. Musisz uważać. Ale pomarańczowego młodego jeszcze nie widzieliśmy. Póki co to idę płasko, a nawet w dół. Trochę się obawiam tego podejścia, no ale patrzcie, co ja tu znalazłem. Tu są grzyby. Wyglądają totalnie, jakby czekały na porę deszczową. Zobaczcie, takie wyschnięte jak on. Twardy. Posłuchajcie w ogóle. No a tu jest w ogóle większa gałąź z nimi. Ale was tutaj nasadziło takich suchych grzybów. Życzę szybkiego deszczu. Jest tak totalnie gruba akcja, że aż nie wiem, co powiedzieć. Czy wy w ogóle jesteście w stanie zobaczyć? Czekajcie. Ej, tu i tu jest taka ilość kosarzy, że jest czarna plama. I słyszę je, spadają z drzewa. I tu ich było tak strasznie dużo i się mi wystraszyły i obeszły drzewo na bok. Postarajmy się zobaczyć. Uciekają skubane. Patrzcie. <gasps> Odpadły. Czy wy widzicie, ile ich jest? Nie wiem, czy to widać. Ale wiecie, że jak ja mocniej krzyknę, to one wszystkie na mnie spadną. O nie, one spadają z drzewa. Pokażę wam to z telefonu, bo mi się nie chce zmieniać obiektywu. Zobaczcie, co tu się dzieje. One normalnie zdominowały to drzewo. I tego chyba storczyka, nie? Strasznie jest ich dużo. Aż normalnie szeleszczą sobą. Tutaj jest kolejny krzak z ilością, no niepoliczalna ilość, patrzcie. Jasny gwint. Co one tutaj, przepraszam bardzo, próbują uskutecznić. Ej, taka ilość, nigdy nie widziałem takiej ilości kosarzy. Strasznie specyficzny las odnalazłem, bo jest bardzo dużo przestrzeni i są tylko drzewa liściaste i bambusy. Nie ma nic innego. Bardzo komfortowo się po nim idzie, natomiast chciałem się zatrzymać przy tym pniaku. Zobaczcie, mieliśmy tutaj martwe drzewo, zostało z niego tyle. Jak się zbliżymy w ogóle, strasznie interesująco wygląda cała ta powierzchnia ścięta. Chyba ścięta, nie? Tak równiutko. No w każdym razie zobaczcie, że dokładnie w epicentrum starego drzewa zaczęło rosnąć nowe. No totalnie. No pięknie to wygląda po prostu. Uff. Ale jest ciężko, już wspinaczka się zaczęła, no dobre. Ale znalazłem tego pająka, co chciałem znaleźć. Patrzcie. Najpierw chciałbym, żebyśmy, jak nam się uda, zwrócili uwagę na sieć, którą jest pokryte drzewo. Ona leci sobie po prostu jakby wzdłuż korzenia, tak odtąd dotąd. I powiem wam, że ja naprawdę jestem z siebie dumny. Zobaczcie, tutaj jest ta sieć. Bo jak ją zobaczyłem, to mówię, o, chyba wiem, co tu siedzi. W sensie beka, bo owszem, wiem, co tu siedzi, tylko nadal nie pamiętam, jak to coś się <laughs> nazywa.
Spotkaliśmy go w Wietnamie, ale był słabo wybarwiony. Ten mi się wydaje już ma więcej elementów niebieskiego i normalnie najzwyczajniej w świecie oczekuje sobie tutaj na noc. Ale świetne znalezisko, mega się jaram. Zróbmy tak, z racji, że ja będę tędy wracał, że na razie olewam jego temat, nie przepinam się na inny sprzęt, a jak będzie noc, to sobie już tutaj przyjrzymy mu się tak, jak sytuacja tego wymaga. Natomiast ogólnie mega, mega jestem zadowolony, że go spotkaliśmy. Ej, normalnie jest tak stromo. Tam z tyłu za mną, tam jest znak, który mówi, że to w ogóle jest ścieżka enduro. Na enduro tu jeżdżą skubańcy. A ja cisnę, ale znalazłem mega fajnego donata. Widzicie donata? No raczej tak, bo jest dość widoczny. Zbliżmy się do niego. Normalnie jest tak pięknie utkany. Nie no, utkany nie można powiedzieć. Może bardziej wyżygany. <laughs> No bo to jest wejście do gniazda mrówek, ale po prostu z daleka taki ponczuś ziemny sobie leży. Fajnie wygląda, nie? To chyba polycharchi-, polychrachisy jakieś tak robią. No i często widzę właśnie tego typu lejek, natomiast pierwszy raz w życiu widzę tak idealnego donata. No świetnie sobie zrobiły. Jest jeszcze nowy tygrzyk. Nowy tygrzyk. No, cały żółty, patrzcie. Maluszek do potęgi, ale trzeba mu przyznać, że ze wszystkich spotkanych przeze mnie argiope na wyjeździe, to ten najbardziej przypomina naszego tygrzyka paskowanego, no nie? No kurczę, prawie że. Ej, no ale te storczyki to musiały spaść. No musiały spaść. Tu sobie leżą. Spadły, odczepiły się na mchu od drzewa. Ja, patrzcie tylko na nie. No nieźle. O ja, to co, one pewnie zdechną tutaj, nie? To gdzie by go położyć, żeby jeszcze miał szansę? No bo tu w skałach to nie bardzo. Tylko że jeszcze ja musiałbym go położyć na drzewie, które mu się podoba. O, a co wy na to? Zobaczcie, tu go damy. Gdzie ja tam sięgnę? O. O. Musisz się szybko przytwierdzić, bo spadniesz znowu. No ale więcej dla ciebie nie zrobię, storczyku. Idziemy dalej. Dotarłem na mój szczyt. Nie było łatwo, ale się udało. osiem kilometrów do tego momentu. No i teraz jest super część, bo idzie się granią cały czas, tak jakby. Potem się zawinie w prawo. Pójdzie się na tamto wzgórze. Tu pomiędzy jest dolina jeszcze jedna. I tym wzgórzem się tam schodzi na dół, aż do naszej doliny, w której leży miasto. No i ja nie idę dalej niestety, bo jest trochę niebezpieczna dalsza część. W sensie robi się naprawdę stromo według komentarzy i nie chcę po prostu sobie uszkodzić sprzętu. No ale nie mogę iść dalej, bo to jeszcze jest cholernie daleko. To jest jakieś No z siedemnaście kilsów. Ja sobie cały czas buszuję po grani i czekam, aż mi słońce zajdzie. No i tak się miło złożyło, że znalazłem dość nisko jeszcze raz tego pająka. Sprawdziłem również jego nazwę gatunkową i rodzajową, żeby nie wyjść na takiego totalnie niekompetentnego. No i mamy tutaj do czynienia z rodzajem Herennia i gatunkiem multipuncta, czyli Herennia multipuncta. No i przyznajcie sami, że ten karapaks jest piękny. Wydaje mi się, że on już ma troszkę więcej niebieskiego niż u tego osobnika, którego spotkaliśmy w Wietnamie. Ale powiem wam, że naprawdę praktycznie, no może powiem tak, co dziesiąte drzewo jest spowite właśnie tą jej charakterystyczną siecią. Nie wiem, czy to się uda teraz tutaj pod słońce. Coś tam widać w tej sieci, taka niby promienista, ale totalnie nie. Jest maksymalnie wzdłużna, no i w środku jest zagłębienie w niej. Dokładnie tu jest to zagłębienie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale normalnie jest nagle zagłębienie i w zagłębieniu siedzi lokator. Cały sprawca tego wszystkiego. Mega się jaram, zaraz weźmiemy i mu zrobimy zdjęcie z flashem. No fantastycznie, ale piękny jest. Jeśli chodzi o wielkość, no niestety nie są wielkie, ale też nie można powiedzieć, że są mikruski. Z nogami to wam powiem, no cztery centymetry z nogami ma. Ale piękne stworzenie. Piękne, wszystkie nogi, niebieski. Nie no, fantastycznie. Strasznie, strasznie chciałem go spotkać i udało się. Mega fajnie. W ogóle w jakim klimacie on sobie tutaj żyje. Ale to jest szalone. Widzicie rurkę? No rurka jest przedługa, ma z czterdzieści centymetrów. No i okazuje się, że jak do niej podejdziemy, to wygląda, jakby była stworzona z czegoś pokroju wosku. I tylko patrzcie, jakieś mikro... No nie wiem, czy to pszczółki, takie czarne, ale malutkie. Jedna mi siadła na, przed chwilą na twarzy, nie, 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 nie urządliła mnie. No i takie coś wymyśliły. Dacie wiarę? Nie no, jak takie coś sobie skonstruowały, to chyba mikropszczółki, nie? Jakie bąble, one mają około czterech milimetrów. I taką rurę sobie stworzyły. I dwa wejścia. W ogóle no rura wygląda na trochę uszkodzoną tutaj. A może ona jest w trakcie robienia. Ciężko powiedzieć, ale rzeczywiście jest to ciekawe znalezisko. Tym bardziej, że one sobie żyją po prostu no tak na szczycie, jak się tylko da. Nie mogą być wyżej w tym miejscu. Jeśli chodzi o słońce, to już go dawno nie ma. Teraz mamy zmierzch astronomiczny. No i ja bardzo, bardzo powolutku zaczynam schodzić na dół. To jest punkt najwyższy, jaki dzisiaj osiągnąłem. No i idziemy. W międzyczasie może będą jakieś prześwity. Oczekajcie, chyba widać kawaluntek miasta. To wam pokażę tutaj. No, no to tam mamy prześwit między drzewami i bardzo, bardzo w oddali widać miasto Pai.
Nie ściemniałem. A teraz szukamy robaków. Tutaj zlokalizowałem naprawdę mega obiecującą norę. Zobaczcie tylko, no jest po prostu, jest wspaniała. I tak nawet troszkę kołnierzyk wystaje, jakoby może lykosa jakaś tam siedziała. No niestety próbowałem tutaj źdźbełkiem coś namieszać, ale nic się nie udało i pająk się nie pokazał. Ale taka nora, jeszcze zobaczcie na wielkość, dwa centymetry średnicy, porządna, dobrze zwiastuje to. Zszedłem trochę niżej, no i zdecydowanie tutaj miasta widać dużo więcej, natomiast fajnie też wygląda, zobaczcie, że jest wąwóz w tym pasmie górskim i tam będzie nasza destynacja w kolejnym odcinku. No a mój klimacik prezentuje się tak. Mówię wam, zebrało się na taki wicher. Jest tu strasznie nieprzyjemnie, bo się zrobiło ciemno strasznie i cholernie wieje, naprawdę. Także trzeba jeszcze troszkę zejść niżej. Tak tylko, żeby wam zobrazować, jak jest sucho. Serio, jest tyle pyłu. Wszędzie, dosłownie wszędzie tyle pyłu jest. O kurwa, bym się poślizgnął. Ej, naprawdę tutaj, przy takiej wilgotności? Nie no, bez jaj. No nie uwierzycie, ale w tym miejscu siedzi najprawdziwsza szklana modliszka, czyli z angielskiego Glass Mantis. Ostatnio, ten jeden, jedyny raz widzieliśmy ją w Wietnamie i to w warunkach naprawdę bardzo, bardzo wilgotnych, a tutaj jest czterdzieści procent wilgotności i Glass Mantis w najlepsze sobie tutaj po prostu wisi. Co jest w ogóle śmieszne, to że znowu widzimy osobnika w stadium wylinka przed dorosłością, no i nie wiemy, jak ona wygląda na żywo. Ale po tej akcji ostatnio zrobiłem sobie pewien research, no i okazuje się, że dorosłe osobniki niestety już nie są takie szklane, no ze względu na pancerz skrzydeł. A tutaj widzimy po prostu, no widzimy fenomenalny okaz owada, no nie wierzę. Glass Mantis spotkana tutaj, to jest ostatnia modliszka, której mógłbym się tu spodziewać, naprawdę. Może jakąś fotę zrobimy, aczkolwiek sesja zdjęciowa z odcinka z tą modliszką wyszła naprawdę genialnie. Dobra, musimy jej odpuścić, bo cały czas skubana się przede mną chowa i ucieka tak, żeby jej nie było widać. No, znalazłem jeszcze drzewo okupowane w całości przez Herennia multipuncta. No niestety nie pokażę wam tej pajęczyny. A może? Czekajcie. Czy tu się jakoś da zrobić w aparacie? Zobaczcie, bardzo wysoko leci sieć i to mi się podoba najbardziej. No zobaczcie, ona sobie tutaj normalnie stworzyła taki jed-, jeden punkt, który napina całą konstrukcję, o dosłownie jedną gałązkę.
No i niżej tworzy się jej imperium. Co lepsze, widziałem to, widziałem to konkretnie drzewo i to gniazdo w ciągu dnia i nie mogłem zlokalizować lokatora, no ale teraz już jest. No spójrzcie tylko na tego pięknego potworka. No jest największa z wszystkich dotychczas spotkanych i jest również bardzo najedzona. Nie wiem, kiedy one mają sezon godowy, ale być może jest cień szansy, że patrzymy na przyszłą mamę. Co wam zapomniałem dodać i to jeszcze w Wietnamie o niej, a to jest mega ciekawa sprawa. Mianowicie to jest pająk, który należy do tej samej rodziny co Nefila, czyli co przątki. No a rodzina nazywa się Nefilidae. I ciekawe w ogóle, że ja jej nie mogłem w ogóle zlokalizować w ciągu dnia, bo po prostu tak perfekcyjnie się kamuflowała i dopiero w nocy, kiedy wiecie, no włączam latarki, no to jednak coś więcej było widać, ale patrzcie, widać ją stąd? Możemy się jeszcze dalej odsunąć. Stąd ją widać? Czy no ja jej tu na aparacie nie widzę. Gdzie ona jest? O, dobra, tu jest. Jeszcze ją widać. Fajnie. Mega spoko znalezisko, strasznie się cieszę. No to łapmy foty. Tutaj jest interesująca sprawa i nie wiem, co o niej myśleć, no bo zobaczcie, że ścieka dość dużo żywicy z drzewa. No ale jak przyjdziemy bliżej do tej żywicy, ups, bardzo bym prosił o wyjaśnienie mi, co ja tu widzę. No bo tu mamy pluskwiaka, stadium imago dorosły, bo widzimy, że jest pancerzyk skrzydełek, ale zobaczcie, ile tej żywicy mu na przednie odnóża ściekło. I co chcecie mi powiedzieć, że on się nią pożywia? Czy może on tu niechcący wpadł i nie wie, jak wyjść? No tutaj widzimy aparat gębowy typu kłująco-ssącego, taki sztylecik, jak to zwykłem mawiać. No i totalnie nie wiem, o co chodzi, ale nigdy nie widziałem pluskwiaka skąpia, skąpanego w żywicy. Zobaczcie jeszcze, ile żywicy na przednich odnóżach on zgromadził. Czemu pijesz żywicę? Co jest nie tak? Ej, co za w ogóle szalona sprawa, nie uważacie? A też jest niemały. Tutaj bez linijki palec, no ale z trzy centymetry ma. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać, ale chciałbym. Zobaczcie, tutaj mamy dziurę. No, zwykła nora. No i jak się... Czekajcie. To trzeba zrobić systemem. O, jaka głęboka, to nie wyciągniemy. Tu siedziała dorosła heteropoda tetrika. I wiecie, właśnie o to chodzi, że heteropody często sobie adaptują kogoś stare nory na swoje. Znalazłem małego bąbelka heteropody na drzewie, no bo w sumie cały czas idziemy w dół, ale kurde, zobaczcie. A co jeśli to jest na przykład młoda lunula? Bo ona już ma takie fioletowe zabarwienia.
No ale z młodymi heteropodami to jest ciężko, bo ja cały czas szukam lunuli, to jest moja misja. Totalnie ciężko powiedzieć, no ale jak dla mnie ten pająk gdzieś tam głęboko na fiolet opalizuje, no. Znalazłem na ziemi dwie wenatorie. Tu jest jedna, a tutaj bliżej jest druga, więc możemy się jej przyjrzeć. Jak go ruszymy trochę. No wychodzi na to, że to jest wenatoria, no. Ale te uda mają takie fajne nakrapiania, tak jak u lunula. Cholera, muszę ją spotkać. No muszę spotkać lunulę, no. Natomiast to jest taka ładna wenatoria, musicie przyznać. Strasznie mi się te nogi jej podobają. No ale nie jest to lunula. Ała. O. Ała. Wypieprzyłem. Trzeci raz. I teraz na poważnie. Także boli mnie strasznie. No, tak sobie pomyślałem. Wywaliłem się już dwa razy. Na pół bezpiecznie. Więc do trzech razy sztuka. No i trzeci raz zafundował mi potwornego strzała w udo. Dokładnie tu upadłem. Wow, jest za stromo. Za stromo jest szalony w ogóle, patrzcie. Naprawdę jest tyle miejsc, żeby <laughs> skręcić kostkę, że nie może być więcej. Proszę bardzo. Gdzie chcemy sobie skręcić kostkę? No nigdzie. Natomiast możliwości jest pełno. Dwie pieczenie. Dwie pieczenie, tylko że jedna za sekundę ucieknie. Jak będę to wszystko robił szybciej niż teraz. Ucieka, ucieka. Patrzcie, synk. Dobra, synk zniknął, samogonek został. No ale patrzcie, tu normalnie koło mojej nogi w najlepsze jest skorpion. I nawet nam się poszczęściło, bo mamy do czynienia z tym bardziej jadowitym. Zobaczcie, jakie ma smukłe szczypczyki. No i jaki ogromny ogon, czyli metasomę. Pytanie brzmi, skorpionie, co ty tutaj robisz? Że się tak wybrałeś na spacer? To do ciebie niepodobne. No ale jednak. W końcu widzimy po prostu sobie tak o dzikiego skorpiona. Jest tu, bardzo mnie to cieszy. Chcę większego. Tutaj wydaje mi się, że widzimy biedną ćmę, której się nie rozprostowały skrzydełka przy przepoczwarzeniu. Biedna. Nie dość, że wielka. Pokażę wam. No ty biedna. Ej, no szkoda ćmy, taka duża. No ale brakuje jej skrzydełek ewidentnie. O, jeszcze jaka ładna od spodu. Pomarańczka? Ty, no ale przykro mi, ćmo. Nie wiem, jak ty sobie tutaj poradzisz z misją swojego życia. Ale dziwnie wygląda ćma bez skrzydeł, nie? Tym bardziej taka duża. cztery centymetry.
Patrzcie, kopnąłem to, bo mówię tak, kurde, był skorpion, one lubią takie tematy. No i proszę bardzo, mamy dwa. No i to są już dorosłe osobniki, jak się rozprostują, to myślę, że koło siedmiu centymetrów będą mieć. Czy to lichas? O man, tu jest jeszcze jeden. Wow. To co to? Cała kolonia widzę tu jest. Pokaż się. Ło! O, patrzcie, szybki, ale czmychnął pod ziemię. No to ciekawe. Widać, że jest zażenowany tą sytuacją, bo czekał sobie spokojnie na noc, żeby wyjść polować, a tu mu świecą lumenem. Ej, a tu jest pająk z kokonem. Tylko że pająk jest naprawdę malutki. No ale czekajcie. No, chyba nic tu nie dostrzeżemy. Poza skorpionami. Patrzcie, powiedziałem, chcę duże. No i mam duże. Jeden z drugim, ale spoko. <laughs> Kurde, podoba mi się ta Tajlandia. Nie ma co. Tylko że im tu odłożę, nie? Ło, a tu jest jeszcze jeden skorpion w szczelinie. To tak, że tak powiem, delikatnie sobie to dotykaj. Dobra. Hop. O nie, patrzcie. Zrobiłem jeszcze raz to samo. Wracaj sobie tu. Żyjcie sobie skorpiony tak, jak sobie żyłyście. Dobra, idziemy dalej. Fajnie, ale fajnie. No i dobra, doszliśmy do drzewa, przy którym pierwszy raz w ciągu dnia zobaczyłem herenię. I słuchajcie, jest jeszcze lepiej. Jest jeszcze lepiej. Zobaczcie tylko na ten komplet. Mamy komplet samica i samiec. No z racji, że należą do tej samej rodziny co Nefila, no to można było się spodziewać tej potężnej dysproporcji, tego dymorfizmu płciowego właśnie tutaj widocznego. Także spoko. Niestety, kurczę, trochę są wysoko i boli ręka, ale może się uda chociaż jedno zdjęcie zrobić. No jak parka tu jest, tak na pamiątkę, nie? Mamy kolejnego dorosłego skorpiona. Ten sam gatunek, ogólnie one są bardzo, bardzo popularne w Tajlandii, więc nie widzimy tu żadnego rarytasa, no ale zawsze fajnie jest zobaczyć silnie jadowitego skorpiona. To nie tak, że on każdą osobę zabije, no ale jednak należy do silnie jadowitych skorpionów. No i on jest tu. Ja schodzę cały czas w dół i właśnie martwię się, bo odkąd się wywróciłem raz, swoją drogą tak mnie to udo boli, że szok, to jeszcze wypieprzyłem dwa razy. Czyli teraz na zejściu upadłem już pięć razy i właśnie <laughs> odkąd wiem, że tutaj są skorpiony, to martwię się, żeby po prostu na takiego nie upaść, bo to by była kicha. No, także jest sucho, strasznie sypko i stromo, ale już naprawdę jestem bardzo blisko, żeby z tego zejść i już iść płaskim terenem przez las. No a na wysokości sześćset metrów nad poziomem morza zlokalizowałem tą oto, no chyba, e, chyba hierodula, nie? Natomiast taka biedna jest chuda, że aż mi jej szkoda.
No słychać świerszczyki, tylko ty chyba jesteś za wysoko, żeby takiego złapać. Wcale też taka nie mała. Myślę, że jest z wylinkę przed dorosłością. No to dobra, zostań se tu i życzę jedzenia. O, ale koło tego już nie mogę przejść obojętnie, ponieważ mamy tutaj bardzo popularnego pająka, ogólnie z Azji Południowo-Wschodniej, natomiast nigdy nie pamiętam, jak on się nazywa. One sobie tworzą takie charakterystyczne... Hmm, nie wiem jak to nazwać, to wam zobrazuję. Po prostu robią sobie taką pajęczynę i zazwyczaj pod spodem wiszą i nigdy nie da się go nagrać, bo od przodu jest również ta pajęczyna. Tutaj jest wyjątkowa sytuacja, bo możemy do niego po prostu od przodu podejść. Natomiast ziomy, to jest tak masakrycznie... O nie, uciekła. To jest tak masakrycznie spasiona samica, że nigdy nie widziałem tak grubej. Naprawdę nigdy nie widziałem. Jestem pewien, że ona walnie kokon. Ogromna. Łącznie to z sześć centymetrów pająka, ale ten ogon, znaczy <laughs> ten odwłok to jest naprawdę wow. Szkoda, że się ruszyła, bo planowałem jej zrobić zdjęcie. No ja już dobrą chwilę idę tymi, że tak je nazwę, nizinami i słuchajcie, to się aż nie mieści w głowie. Nie ma nic. Poza modliszką, ale to się nie liczy, więc no po prostu nie ma nic. Ale jestem w szoku, że na żadnym drzewie nic nie siedzi, że u góry było więcej rzeczy niż na dole. No to jest ciekawa sytuacja, ale nie poddaję się oczywiście. Grzebię dalej. Dotarłem. Dotarłem na miejsce. O, udało się.